Witam Was. Właśnie widzieliście sprzęt, jakim dzisiaj filmowałem. Dzisiaj zobaczycie kilka obiektów, które filmowałem z kamery zainstalowanej na statywie w sposób stacjonarny oraz obiekty, które sfilmowałem z ręki. Zobaczycie obiekty na końcu, które latały jeszcze niedawno nad Zieleniecką, a które udało mi się z dachu mojego domu na Saskiej Kępie sfilmować nad stadionem Dziesięciolecia, ale to na samym końcu. To, co teraz widzicie, moi drodzy, to z pozoru wygląda na obiekt, który leci w bardzo wysokiej przestrzeni, jest bardzo odległy, a tu się okazuje, że nie, ponieważ tego dnia, kiedy filmowałem ten obiekt, chmury były dość gęste, były le- lekkie prześwity, co zresztą widzicie na gwiazdach, że te gwiazdy są zamglone i okazuje się, że ten obiekt najzwyczajniej w świecie leci pod chmurami, a chmury są na wysokości nie więcej jak dwa kilometry. Także macie teraz e, możliwość zobaczenia, że te obiekty, które mm, w kamerze wyglądają na tle rozgwieżdżonego nieba jako gwiazdy, de facto latają na bardzo niskich wysokościach. On leci pod chmurami tutaj. Gdyby to był samolot, przy takim zoomie widzielibyśmy dokładnie skrzydła. Zresztą już wam wielokrotnie pokazywałem, jak w pięcio-, sześcio-, dziesięcio- i piętnastokrotnym zoomie wyglądają samoloty na wysokich i niskich pułapach i nawet te samoloty, które lecą na wysokości kilku, kilkunastu tysięcy metrów, są widoczne. Natomiast to coś, co teraz widzicie, leci na wysokości nie więcej jak tysiąc dziewięćset, dwa tysiące metrów, a jednak nie jesteśmy w stanie go przy takim zoomie rozróżnić. Widzimy tylko światło, nie widzimy skrzydeł, nie widzimy nic. A więc jest to film udowadniający, że to nie są nasze obiekty. Zresztą ja to powtarzam wielokrotnie, ale ten film akurat z pozoru nieciekawy pokazuje właśnie, że ten obiekt leci pod chmurami na wysokości niespełna dwóch tysięcy metrów. Pod chmurami. Zobaczcie, jak gwiazdy są przymglone za chmurami. On leci dość nisko w tej chwili, leci na wschód. Za chwilę zobaczycie wierzchołki drzew, które mi go już później zasłaniają. I tak to wygląda. Zobaczcie, tam gwiazda po prawej stronie, ledwo ją widać, bo jest za chmurami, a obiekt jest dość dobrze widoczny, leci pod chmurami. A więc, a więc tak to właśnie wygląda. Mamy tutaj film udowadniający, że te obiekty wcale nie są duże, ale lecą nisko i mocno świecą, co dla przeciętnego obserwatora z Ziemi wydaje się, jakby to były obiekty, które le- lecą bardzo wysoko, choć niewątpliwie, że niekiedy tak jest. Co za chwilę zresztą zobaczycie. Zobaczcie, tutaj są drzewa i on leci już na wschód pod chmurami. Widzicie?
Gdyby nie chmury, myślelibyśmy, że on leci bardzo wysoko wśród gwiazd, gdzieś tam w stratosferze, a tu się okazuje, że one lecą między nami a, a chmurami. A tutaj zobaczcie obiekt, który już ze stacjonarnej kamery sfilmowałem, ledwo go widać. I też leci jakby pomiędzy chmurami, bo te, te gwiazdy są takie trochę za, zapruszone tymi chmurami. Teraz zobaczycie obiekt, który już widzieliście wielokrotnie, będzie okazja przy tym obiekcie, żeby wam powiedzieć, co za chwilę zobaczycie. Obiekt, który sobie leniwie przemyka po niebie, być może też na takiej samej wysokości, choć tutaj właśnie akurat złapałem go w takim miejscu, gdzie było czyste niebo i gwiazdy były dość dobrze widoczne. Yukonem Rangerem, drugą kamerą, którą sobie penetrowałem. Z boku oczywiście stała tamta, którą przed chwilą zobaczyliście, widzieliście, tą, ta zielona, noktowizyjna. A tutaj obiekt sobie leci. Ten. Po tym obiekcie zobaczycie serię ujęć obiektu przemykającego z dużą szybkością nad Zieleniecką, Rondem Waszyngtona i Stadionem Dziesięciolecia. Zobaczycie go w kilku ujęciach, więc jeśli nie dopatrzycie tam jakichś szczegółów, to sobie cofnijcie, bo film jest dzisiaj krótki, więc dużo do komentarza nie będę mógł powiedzieć, ale za chwilę po tym obiekcie zobaczycie właśnie tych kilka przelotów małego obiektu, który nie jest ptakiem. Zobaczycie zresztą sami, on zbyt szybko lata w przestrzeni. Mogę wam powiedzieć, że ten obiekt, który za chwilę po nim zobaczycie, leciał ode mnie jakieś trzysta metrów na wysokości stu pięćdziesięciu, stu metrów, no powiedzmy mniej więcej tak, bo on był tak mniej więcej nad stadionem Dziesięciolecia, kawałek tyle, tak obliczam, jakieś sto metrów nad ziemią. I on tutaj krążył. Ja go kilkakrotnie złapałem, bo za każdym razem, kiedy łapię obiekt, to wyłączam nagrywanie, żeby mieć obiekt na końcu kadru i włączam ponownie w rejestratorze nagrywanie, więc ten. I kiedy ten obiekt łapałem mm, za każdym razem i mi znikał, wyłączałem nagrywanie, po, po czym włączałem nagrywanie z powrotem i znowu śledziłem y, ten obszar, na którym y, go łapałem. Za chwilę ten film się skończy, tutaj ten obiekt już znika właściwie, no taki typowy, prawda? Więc mieliście przykład i tu przechodzimy do tego obiektu, który nad stadionem Dziesięciolecia złapałem na niskiej wysokości. Dokładnie takie same obiekty filmowałem, uwaga, tutaj łapię. Dokładnie takie same obiekty filmowałem z pozycji zielenieckiej przed kilkoma, kilkunastoma dniami. Widzieliście, zobaczcie, jaką zasuwa tutaj. A ja mam kamerę praktycznie na wprost siebie, bo stoję na dachu, jestem na wysokości stadionu Dziesięciolecia. Pode mną kilkanaście metrów są drzewa, wierzchołki. Mogłem zrobić ujęcie tego stadionu tutaj po takim ujęciu. Widzicie, zobaczcie, jak on zasuwa. On jest jakieś dwieście metrów ode mnie. No ile do, ode mnie z domu do stadionu jest? dwieście pięćdziesiąt, niecałe trzysta metrów. dwieście pięćdziesiąt gdzieś tak.
I tutaj mi znika. Teraz drugie ujęcie, zobaczcie. Znowu go łapię po chwili, zobaczcie na datę, no dosłownie po chwili. Znowu go łapię, on krążył nad stadionem. On zasuwa, zobaczcie jak on zasuwa. On jest, on nie świeci, on po prostu odbija światło e, ronda Waszyngtona i Zielenieckiej i stadionu. Znowu mi znika. Za chwilę się skończy film, więc moi drodzy, zobaczyliście dzisiaj coś, coś co filmowałem z dołu. Także tutaj będę już się z wami żegnał. Zobaczcie trzecie ujęcie. Jeszcze raz go łapię, a potem już go nie złapałem. Jeszcze jedno ujęcie będzie takie szybkie i zobaczcie, jak on krąży, z jaką on prędkością zasuwa nad, nad tymi ulicami. I jeszcze jedno ujęcie tego samego obiektu, bo on tam krążył. Dosłownie ja go w ciągu kilkunastu chwil słabo go widać, no bo jest daleko, jest troszkę mglista pogoda, ale widać. Moi drodzy, pokazałem, zachęcam do obserwacji. Do następnego razu. Trzymajcie się, hej.